czy od jakichś 60, od 60 czy coś, no to wyzywamy kogoś z naszych kręgach, kto się obraca w tym towarzystwie, co robi różne interesy, no i do takich ludzi się odnosimy, a nie do zwykłych ludzi. Także niech ludzie zwracają na to uwagę, a nie mówią, że ja teraz każdego wyzywam od konfidentów. Jak na przykład teraz ten Tańcula z tym szalonym reporterkiem całym. Też stworzyli sobie jakiś tam program, zobaczyli, że tam wyświetlenia się na moim nazwisku, na mojej ksywce, na moim imieniu zgadzają. Ponagrywali, że typu, że jestem takim prawilniakiem, że nie chcę skłamać teraz, że podali tam jakiś przykład, że jak ktoś by zgwałcił moją córkę czy moją kobietę, to ja jestem takim prawilniakiem, że ja bym poszedł i zgwałcił też czyjąś córkę. To ja ci gwarantuję, że ja spotykam teraz Tańculę i tego reporterka i obydwoje mają po pysku. Mają moje słowo honoru, że ten i ten dostaną po liściu, jak nie przeproszę mnie publicznie.
Już tak kurwa, już takie schodki robicie, czyli według ciebie, Denis, powinny latać hordy kto silniejszy, gwałcić baby, mordować dzieci, policji w ogóle nie powinno być, tylko kto silniejszy, czyli na przykład twoje dziecko byś nie wypuścił na zewnątrz, bo podeciął, faktycznie ty byś później jego dziecko pociął, super, ale twoje dziecko było pocięte, fajnie, albo ktoś by twoją babę zgwałcił, a ty kurwa prawilnie byś poszedł, zgwałcił jego babę.
Ale to był...
Zajebiście, w ogóle.
Także czekam teraz na konferencję taką, taką, taką. Także świat jest mały, także gdzieś się na pewno spotkamy. Ja nie pozwolę sobie, żeby jakieś dzbany mnie obrażały od różnych rzeczy w internecie. Ja nie jestem jakiś że będę dawał się ubliżać. Taki nie jestem, podejdę mu w ryj i się skończy, tak?
Wiesz, że to teraz będzie <laughs> clickbaitowe i wiralowe.
No a później co? No dostanie w łeb, no i później zobaczymy, czy się nie rozwija.
Ej, ale właśnie ostatnio widziałem też u ciebie na Instagramie, wrzuciłeś właśnie, jeśli chodzi o jeden portal, że nie będą sobie już robić tam zasięgów na tym, co ja powiem. Czy mógłbyś się szerzej do tego odnieść?
Tak, napisali, że ja coś o Błachowiczu, o tym kradzionym samochodzie. Ja mówiłem, że to zupełnie inaczej powiedziałem w wywiadzie niż to oni napisali. Powiedziałem, że koniec z wywiadami, szef do mnie zadzwonił, przeprosił mnie za nich. Powiedziałem spoko, spoko, przeprosiny są przyjęte, ale czekam na publiczne przeprosiny. Ja im nie dam wywiadu do końca życia, dopóki mnie nie przeproszą publicznie. Nie będą kłamać na mój temat, ani nie będą sobie wyciągać jakichś kontekstów, nie będą mnie ośmieszać, bo takich rzeczy w ogóle nawet nie powiedziałem. No w ogóle po co mi ludzie mi zadają pytania do takich ludzi jak Błachowicz, czy jakaś starsza pani, czy jakaś panią najebą gdzieś na ulicy, zabiorą jej torebkę, czy tam jabłka jej ukradną i taka pani na przykład ma nie iść na policję, wiesz, o co chodzi, to mam ją teraz cisnąć, że jest frajerem, jest konfidentem? No ja mówię o takich ludziach typu ktoś z takiej grupy, co do takiej grupy to się obraca, z takiego towarzystwa. Ja to nie mówię o sportowcach normalnych, takich, bo zwykłej osobie, której ukradną samochód, no to idzie i zgłasza na policję, tak? No a mi ukradną, czy mojemu ojcu ukradną, no to my nie idziemy na policję, tak? Tak zostaliśmy wychowani, z takiego środowiska jesteśmy i czy jakoś wyzywamy od konfidentu, czy od jakichś 60, od 60 czy coś, no to wyzywamy kogoś z naszych kręgach, kto się obraca w tym towarzystwie, co robi różne interesy, no i do takich ludzi się odnosimy, a nie do zwykłych ludzi. Także niech ludzie zwracają na to uwagę, a nie mówią, że ja teraz każdego wyzywam od konfidentów.
Jak na przykład teraz ten Tańcula z tym szalonym reporterkiem całym.
No ja nic nie powiem, ale na pewno będzie to się szerokim echem poniesie, no ale to jest twoje zdanie, ja to rozumiem jak najbardziej.
Kurwa, no już robisz z siebie troszeczkę staje się to karykaturalne moim zdaniem, bo skoro mówi, że Jan Blachowicz, który zgłosił kurwa kradzież samochodu i on musi, to jest jeszcze najlepsze, oni mówią, a czy Blachowicz, który bo ukradli mu auto, wiesz o tym, nie? Bo poszedł normalnie, kurwa, tak.
Tak, zdjęcie pod komisariatem dodał, tak.
I to jest właśnie najciekawsze, zaraz o tym powiem. I mówią, no to takie pytanie, kurwa, wzięte pod chuj, bo to oczywiście, że mógł se, kurwa, to zrobić. No ja pierdolę, nikt mu tego, to jest normalny, prawilny gość. No ale zadano Denisowi i Denis oczywiście, że muszę zobaczyć papier. I to mnie już rozjebało. Jaki kurwa papier tam może być? Tam jest doniesienie o złożeniu doniesienia przestępstwa o kradzieży samochodu. Jak ty chcesz tam papier oglądać? Bo mówi, ja zobaczę papier, to się wypowiem. Jak ty chcesz papier toaletowy z tej komendy, kurwa, żeby ci przynieśli?
W ogóle to co ma zrobić normalny człowiek, jeżeli mu ukradną auto?
Nie chcę mi się gadać, kurwa. Ja pierdolę, to jest takie chore.
Po pierwsze, to jest chyba tak, że ubezpieczalnie, na pewno miał auto kasko oczywiście, ale to musisz iść zgłosić.
Dokładnie. Tak, tak, ale musisz zgłosić.
Druga rzecz,
To nawet nic nie zrobi tym złodziejom, którzy już go rozebrali, kurwa, oni w chuju to mają.
nawet jeżeli ci złodziej, kurde, to wiesz, donieść na kogoś, to musiałbym wiedzieć z imienia, nazwiska, Tomasz Matysiak mi ukradł samochód.
Otóż właśnie.
To już jest rzeczywiście rozjebanie się, no ale ukradł mi samochód z drugiej strony, dlaczego mam tego nie zrobić, kurwa?
To jest sprzedanie kogoś, tak. To z drugiej strony, kurwa, jego mać. Tak. Kurwa, keine Kręce i keine Policien.
Ale co ma zrobić a co ma zrobić starsza pani na przykład? Musiałaby się wtedy Nie, musiałaby się opłacać wtedy takim grupkom jak Denis.
Napierdalać się według Denisa.
Ale to czy nie jest to samo, że się opłacamy policji?
Napierdalać się
Przecież policja jest z naszych podatków, to w sumie my się opłacamy policji, ona nas broni. Gdzie on idzie? Po maczetę poszedł pewnie. Ja mam w garażu też jedno.
Ja pokażę, to powinno. Starsze panie powinny wziąć ten kurwa sprzęt, bo nie mogą kurwa maczet i napierdalać się według Denisa, kurwa prawilnego.
I
Jeśli kogoś obrażamy, no to obrażajmy go zgodnie z prawdą, a nie wymyślamy jakieś farmazony i robimy wszystko pod publikę, rozumiesz? Mnie normalnie ludzie nie wyzywają, mnie wyzywają jakieś kurwa dzbany, jakiś gość z Fenu ostatnio kurwa z Fenu, nie chcę teraz wiem, że gdzieś się na jakichś galach bije, wyzywał mnie kurwa, ty paruwo, coś tam, ty frajer, no coś tam jakiś post na mnie wstawiał. Napisałem do niego, dawaj, chodź się spotkamy, on po to chce się ze mną spotykać. A my dawaj spotkamy się, pogadamy, ale o czym ty chcesz ze mną rozmawiać? No kurwa, no człowieku, no tak się nie robi, tak? Jak ktoś ma jakiś problem, to niech powie mi to prosto w twarz i wyjdziemy sobie na solówkę, bo ja solówki nie odmówię. Ale nie będę żadnym szczekającym kurwa dzbanom, co mnie wyzywają od dwóch frajerów dawał walk. Na pewno nie. Kubiszyn to jest jedyna i ostatnia osoba, której dałem walkę przez wyszczekanie tej walki, przez ubliżanie. Jak ktoś ma jakiś problem, to niech przyjdzie i wyjdziemy sobie na solówkę, albo spotkamy się w połowie trasy nawet. Ja nie mam z tym problemu, rozumiem, żeby się z kimś bić, ale nie będę dawał zarabiać pieniędzy, nie będę się wybijać na moich wyświetleniach, kurwa. To jest słabe.
no i
Albo jak masz do kogoś problem, to idziesz i mówisz mu to prosto w twarz, albo piszesz na Instagramie, podajesz numer telefonu i się umawiasz i się bijesz, a nie kurwa robią kurwa szopki.
wiesz, dużo ludzi chce zbić kapitał na tym, że teraz twoje nazwisko jest klikalne, tak? I na pewno umieszczenie w tytułu Bad Boy albo Denis Załęcki sprawia, że wiesz, że tych kliknięć jest więcej, tak?
No spoko, ale ja macie moje słowo, że ja walk nie będę dawał wyszczekanym kurwa pajacom, co mnie cisną w internecie. Jak ktoś ma jakiś problem, to niech przyjedzie, wyjdziemy sobie na solówkę.
I tyle w temacie. Ja to gwarantuję, że każdą tą osobę, która mnie cisnęła, to spokojnie, góra z górą się nie zejdzie, ale człowiek z człowiekiem, no to się na pewno gdzieś spotka, czy teraz, czy za 2 lata, ja nie zapominam, listę mam, kurwa, także przy pierwszej okazji dostaniecie, kurwa, wszyscy, kurwa, po kolei. I nie robię się pseudokozaka, ale nie dam się wyzywać od frajerów albo od jakichś p***ów, no kurwa, wszystko wszystkim, ale jest jakaś granica, tak? Można się powyzywać, ale jest jakaś granica, której nie wolno przekraczać, bo ja nikomu nie ubliżam, nikogo nie wyzywam na walkę, ani nic.
No to z tym się zgodzę, tak?
Rozumiesz? Też stworzyli sobie jakiś tam program, zobaczyli, że tam wyświetlenia się na moim nazwisku, na mojej ksywce, na moim imieniu zgadzają.
Pytanie.
Ja nie jestem z tego środowiska, ale gram w tym serialu, ludzie uważają mnie za mnóstwo ludzi do mnie podchodzi ze środowiska, każdy ze mną rozmawia. Znam niestety środowisko to takie uliczne i ja wam wytłumaczę, moi drodzy, na czym polega bycie 60.